Założycielem marki jest John Shacknai, który jest też nazwany ojcem medycyny estetycznej i on również ogromną wagę przykłada do badań klinicznych, stąd wszystkie produkty oferowane przez markę są opatentowane i wszystkie właśnie zawierają szereg badań klinicznych pod kątem bezpieczeństwa i skuteczności produktów. Marka Skinbetter Science słynie z alfaretu, czyli z opatentowanego retinoidu, który jest aż dwadzieścia razy silniejszy od retinolu, przy czym nie powoduje żadnych podrażnień skóry. Tutaj został zupełnie wyeliminowany okres budowania tolerancji. W związku z tym nawet przy codziennym stosowaniu retinoidu od początku, że tak powiem, pierwszej buteleczki, od pierwszego tygodnia, no skóra po prostu nie doświadczy żadnego zaczerwienienia, złuszczania czy innych podrażnień przy stosowaniu alfaretu. Możemy go bezpiecznie stosować przez cały rok, łącznie z tym, że możemy go wprowadzać do pielęgnacji nawet latem, bo nie będzie to kolidowało w żaden sposób ze słońcem, bo nie będzie podrażnień.